Hejka, witajcie. Podróżując po różnych miejscach, odwiedzając różne kraje, różne zakłady, nauczyłem się paru ważnych rzeczy i dzisiaj chcę się z Wami podzielić tymi rzeczami. Dzisiaj chcę się z Wami właśnie podzielić moją wiedzą, moimi przemyśleniami, czy warto jest w ogóle zmieniać cokolwiek w życiu, czy może zostać w jednym miejscu. No wiecie, znając mnie, oglądając ten kanał, wiecie, że ja nie jestem osobą, która uważa, że siedzenie w miejscu jest dobrą rzeczą, żeby sobie wziąć, założyć rodzinę, kupić sobie domek i po prostu chodzić do pracy, wracać i nic nie robić, po prostu nie rozwijać się. Zawsze Wam powtarzam, że warto jest zmieniać pracę. Jak nie zmieniać pracę, to robić coś po pracy, zrobić w jakimś garażyku sobie coś robić, czy może w internecie założyć swoją stronę, przeróżne, przeróżne rzeczy. Jednakże dzisiaj to Wam chcę doradzić właśnie, dzisiaj chcę Wam powiedzieć, czego się nauczyłem, więc przygotowałem tylko 5 punktów, tylko 5 punktów, które ja zauważyłem najbardziej. Pierwszy punkt, kiedy pierwszy raz wyjechałem, kiedy pierwszy raz zmieniłem pracę, zauważyłem, że można pracować w lepszych warunkach. Słuchajcie, jadąc za granicę, jadąc w ogóle do innego kraju, otwieramy oczy, że pracodawca może nam zapewnić lepsze warunki. Nikt mnie nie gonił, rozumiecie? W Polsce cały czas było dawaj, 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 czas, czas, trzeba skończyć, to musi być na jutro, to musi być na już. Cały czas taka presja. I to naprawdę powodowało, że człowiek chodził taki, cały czas taki, no, agresją, naładowany agresją, że kurde, że musisz cały czas cisnąć. Za granicą tego nie było. Nigdzie, może zdarzył się jeden zakład, ale tam już miałem tak, już olewałem to tak, że już po prostu się nauczyłem w tych innych zakładach, że nikt mnie nie będzie gonił, nikt nie będzie stał za mną. I taki Irlandczyk, pamiętam, był.
Nie pamiętam, jak się nazywa, nawet zapomniałem. Wydawało się na początku fajny chłop, a później się okazało, on tylko gonił, gonił, żeby więcej robić. Ja mu powiedziałem wprost, ja mam stawkę na godzinę, a nie na akord. Ja nie mam od roboty, tylko od godziny, więc nie będę się śpieszył, a poza tym spawacz szybki to spawacz chujowy. Tak mnie uczyli, tak mnie w Belgii nauczyli, w Holandii, wszędzie mi to powtarzali, nawet w Anglii, że dobry spawacz robi powoli, powoli, dokładnie i tak ma być. Nie ma żadnych akordów. Jeżeli gdzieś znajdziecie pracę na akord, uciekać. Ale dalej, warunki. Godne warunki. Czysta hala, słuchajcie, czysto, wentylowana hala. Ciuchy, które zmieniają ci co tydzień. To jest na przykład super, gdzie w Polsce tego nie spotkałem nigdzie, musiałem sam sobie prać ciuchy, albo po prostu chodziło się długi czas i wyrzucało się później. To coś okropnego. W Holandii, w Anglii, w różnych krajach tydzień czasu się na przykład w jakimś kombinezonie chodziło, wybrudził się, zmieniało. No, nawet codziennie się zmieniało czasami, bo robiło się jakąś gównianą robotę i po prostu wymieniało się ten kombinezon, to ubranie i brało się nowe, czyste, bo były przygotowane. Na przykład w tej firmie, co jestem teraz, tak jak wielu za granicą, mam po prostu kilka kombinezonów ze swoim imieniem i nazwiskiem podpisane. Daję do prania. Jak są wyprane, na szafce ktoś mi kładzie. W Finlandii wiem, że do szafek wsadzają i to mi się naprawdę podoba, że ta higiena, ta estetyka pracy jest całkowicie inna niż widziałem to wcześniej. Nie do pomyślenia. Dziurawe ubrania, w Polsce pamiętam taśmą zaklejane jakieś na szybkiego tego. Tutaj masz rozwalone, idziesz, bierzesz następne i nikt ci słowa nie powie, że te ubranie wziąłeś nowe, bo najważniejszy jesteś ty. Pracodawcy właśnie dbają o pracowników. To zauważyłem. To za granicą zobaczyłem właśnie, że dbają, żebyś sobie nie zrobił krzywdy, żebyś po prostu dla nich cały czas pracował. A w Polsce nigdy się tobą nie przejmowali. Jak poszedłeś na chorobowe, to najlepiej chcieliby cię zwolnić, bo jak to może być, że ty po prostu nie tyrasz jak inni, tylko chorujesz. Za granicą troszeczkę inaczej na to patrzą. Chcą właśnie, żebyś cały czas pracował, lepiej, żebyś nawet wolniej pracował, ale cały czas. I to jest różnica między Polską a zagranicą. W Polsce też zaczyna to się zmieniać. Jest już coraz więcej zakładów, gdzie zaczynają trochę patrzeć na tego pracownika. Lepsze warunki, tak samo lepsze warunki Jeżeli chodzi o na przykład o elastyczność pracy, bo na przykład jak masz rodzinę, często za granicą zauważyłem, że stawiałem to na pierwszym miejscu. Idziesz do pracodawcy, potrzebujesz wyjść, bo dziecko jest chore, bo musisz z dzieckiem do lekarza pojechać, nie ma problemu. W Polsce kręcą, a nie może kto inny pojechać tego, czy opieka, czy cokolwiek, zawsze był problem. Punkt drugi. Zauważyłem, że można zarabiać lepiej. Słuchajcie, właśnie to jest to też straszna różnica, że pracownik fizyczny też może zarabiać, że pracownik fizyczny za nadgodziny, o na przykład to, za nadgodziny, pach, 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 tak? Przychodzicie w sobotę, 50% ekstra, w tygodniu 25% ekstra. Czy w innych zakładach, czy w innych krajach jest inaczej, na przykład za sobotę jest 100%, czy za niedzielę 200%. Każdy kraj ma inaczej, ale chodzi o to, że to wszystko mogą wypłacać, nie ma problemu. W Polsce wiele zakładów ma to do siebie, że pracując w nadgodzinach dostajesz tą samą stawkę, bo robisz na jakiejś umowie, zlecenie, coś tam, nikt ci nie wypłaci ekstra za to. Robisz na przykład 250 godzin po jednej stawce 25 czy tam 30 zł. I to jest niefajne. Tutaj nie spotkałem się z czymś takim, aczkolwiek pewnie też są firmy. Ja akurat w moim doświadczeniu nie spotkałem się, wszędzie miałem płacone. Jeżeli musiałem robić nadgodziny, miałem dobrze płacone, odpowiednio do właśnie regulacji w danym kraju. Następne co właśnie z zarobkami. Zauważyłem, że jest straszny przeskok między krajem właśnie, w którym się urodziłem, między Polską a zagranicą. Na dzień dzisiejszy to troszeczkę może się już zmieniło, ale ja pamiętam, jak wyjeżdżałem w 2005 roku po raz pierwszy z zagranicy, wyjechałem do Irlandii, słuchajcie, i tygodniowo zarabiałem 500 euro. A w Polsce w tamtych latach najniższa krajowa 600 zł. Zarabiałem 600 zł, czyli to było jakieś 150 euro. A ja w Irlandii zarobiłem 500 euro tygodniowo, więc zobaczcie, jaki przeskok to był. Gdybym nie pojechał, to nawet bym tego nigdy nie wiedział. Zawsze słyszałem, że tyle się zarabia. Dzisiaj oczywiście te zarobki strasznie się wyrównały i przez te wszystkie lata praktycznie niewiele podniosły się zarobki. Ludzie, co zarabiali wtedy po 500, teraz niewiele więcej mają, 550, 600 euro, więc to nie jest duża różnica. Nawet 500 euro niektórzy do dnia dzisiejszego zarabiają, gdzie właśnie 15 lat temu można było tyle samo zarobić. To jest nienormalne.
To jest naprawdę, nie wiem, 15-20 już prawie. To jest nienormalne, że to ceny wszystkiego tak do góry wystrzeliły, a zarobki praktycznie nie ruszyły się. Ale w tamtych latach zauważyłem właśnie, że jest bardzo duży przeskok. Dzisiaj spawacz w Polsce już też może godnie zarobić. Wiem, że dużo firm zaczyna płacić oczywiście, przepraszam Was, odpowiednio wyspecjalizowany ten spawacz, który spawa rury pod badania, ma dosyć dobre certyfikaty i oczywiście umiejętności, bo to najważniejsze. Następna rzecz, <coughs> numer 3, czego właśnie się tak, co zauważyłem, czego nauczyłem się, że no nie jestem alfa i omega, że nie wiem wszystkiego. Wydawało mi się, jak pracowałem jako spawacz 7 lat, że pojadę i po prostu zawołuję światem. Że ci, co tam pracują za granicą, oni są tacy do mnie. I rzeczywistość była inna. Pamiętam mój projekt, jak spawałem wiatraki, ile mnie nauczyli Portugalczycy, jak ładnie po prostu położyć lico na rurze na 15-20 pasków. Lico takie ładne, kotwice, żeby zrobić. Oni mnie tego nauczyli. Wydawało mi się, że umiem, ale ja bym to umiał, ale ta rura była tak gorąca, że przy parametrach, których ja byłem nauczony, wszystko spływało. Oni mnie nauczyli, że małymi parametrami, proszkiem, żeby spawać troszeczkę inaczej. I tak przy każdej innej pracy zaczynałem coś czerpać. Oczywiście tak samo nauczyłem się tego, że mój angielski to jeszcze jest taki, no, jeszcze daleko mi do perfekcji, gdzie zacząłem rozmawiać z ludźmi naprawdę, którzy takimi wykształconymi, którzy naprawdę umieli angielski na bardzo wysokim poziomie, w szczególności jacyś kierownicy czy pracownicy biur pośrednictwa pracy. Oczywiście nie wszyscy, ale część z nich naprawdę miała wysoki poziom tego angielskiego i to też zobaczyłem, że mogę się jeszcze czegoś uczyć. Najważniejsze właśnie rzeczy, co zrozumiałem, że jeszcze mogę się wiele nauczyć i że można się uczyć całe życie, a i tak będzie dalej się głupim. <laughs> To jest bardzo ważne i wiem, że jadąc jeszcze w następne miejsce, znowu czegoś się nauczę, znowu czegoś nowego i to jest fajne. I na tym życie właśnie polega, żeby po prostu uczyć się, żeby się rozwijać i I to mi na przykład daje szczęście. Ja nie chcę stać w miejscu. Mi da to szczęście. Może Wam nie będzie to potrzebne. Może Wy nie chcecie się rozwijać. Może Wam wystarcza to, co macie. A to takie trochę smutne jest, żeby być zadowolonym tylko. Ja oczywiście, ja się cieszę z tego, co mam. Cieszę się, że mam dom, że mam rodzinę, syna, żonę, że mam pracę, że mam przede wszystkim, co mam, że mam zdrowie, ale chcę po prostu dalej. Jak wiecie, czytam dużo, rozwijam się, rozwijam ten kanał i jeszcze wiele innych rzeczy i to jest sens życia. I nie wracajcie tylko do domu i nie siadajcie na kanapie tylko po to, żeby obejrzeć film czy wypić piwo, bo nie na tym życie polega. Numer 4. Zrozumiałem też taką okrutną prawdę, że wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Do czego to tutaj, do czego zmierzam? Wielokrotnie ludzie się napalają. A bo kumpel powiedział, że tam w robocie to jest tak, że tyle się zarabia, że ludzie tacy, że to, że tamto. A przychodzi co do czego, zwalniacie się z pracy, jedziecie tam i nagle po tygodniu macie dosyć. Okazuje się, że jest kołchoz, że ludzie to są naprawdę wredni, jeden drugiego chodzi, podpierdala do biura, a z wypłatą za każdym razem trzeba się dopominać o swoje. Więc nie można się napalać, słuchać to, co ludzie mówią, bo dla jednego naprawdę jedno miejsce może być super, dla drugiego nie. Warto się przekonać. I warto nie jest rzucać wszystkiego w jednym momencie. Pojechać, wziąć wolne w jednej firmie, pojechać, zobaczyć tydzień, dwa i zobaczyć, czy naprawdę warto jest zrezygnować z czegoś, gdzie pracujecie. Bo pamiętajcie, w każdej firmie jest tak samo. Na początku będziecie też super zadowoleni, a po 2-3 latach zaczyna człowiek być niezadowolony, zaczyna myśleć źle o tej firmie. A jak się zwolnicie, pójdziecie do gorszej, zaczynacie myśleć, jak w tamtej było dobrze. Jak naprawdę fajną robotę zostawiliście, więc dwa razy się trzeba zastanowić, jak naprawdę jest. I ostatni numer, numer 5. Zauważyłem, jak fałszywi są ludzie. I będąc cały czas w jednym miejscu, znałem, po prostu miałem wąską grupę swoich znajomych, których uważałem za naprawdę fajnych, za takich, którzy pójdą za mną w ogień.
Jak zacząłem jeździć, oczywiście tych wszystkich znajomych straciłem, kontakty straciłem, oni wszyscy mają swoje życie, ja po prostu nigdy tam w ich życiu nie byłem. To zrozumiałem, że to po prostu ludzie są tak zakłamani, że dopóki cię potrzebują, dopóki jesteś koło nich, to są naprawdę fajni, super. A jeżeli gdzieś na chwilę znikniesz, zapominają o tobie. Ale bardzo zauważyłem za granicą, jak fałszywi ludzie są. Jak potrafią ludzie kłamać, że tutaj robią z siebie naprawdę super wspaniałych ludzi, co oni w Polsce nie mają. Firmy, zostawili firmy, zostawili domy, ziemię, poddawali komuś, swoim byłym, bo to nie było dla nich. Że byli multimilionerami, ale pieniądze im szczęścia nie dały, a tutaj robią na jakiejś nieszczęsnej taśmie za najniższą krajową, cały dzień przerzucając jakieś kurczaki czy jakieś inne produkty. Nieszczęśliwi, wracając do domu, chlejąc, ćpając i po prostu starając się zapomnieć, jak jest naprawdę. Próbują pokazać się właśnie przed ludźmi, że oni naprawdę, tak naprawdę to tutaj przyjechali tylko tak o, bo oni tak naprawdę to mają super. To naprawdę jacy obłudni i fałszywi ludzie są, to naprawdę zauważyłem za granicą. Najśmieszniejsze jest to, że spotykając raz taką osobę, drugi, trzeci, myślisz, że naprawdę ta osoba jest w porządku, ale zaczynając analizować wszystkie po prostu te kłamstwa, nie chcesz mieć do czynienia z takimi ludźmi, nie chcesz naprawdę się z nimi znać i zaczynasz widzieć, że praktycznie co druga osoba taka jest, że co druga osoba próbuje pokazać, że jest naprawdę kim innym. Czy to wstyd? Czy to wstyd, że całe życie do niczego się nie doszło? Czy to wstyd, że pracuje się fizycznie? Ja nie uważam, że to jest wstyd. A czy to wstyd, że ktoś cię w życiu okradł, ktoś cię zostawił, upokorzył? No nie. Takie rzeczy się zdarzają. I wstydem dla mnie to jest to, że nic nie próbuję się z tym robić. Że budzicie się rano i cały czas jesteście w dołku i cały czas próbujecie całemu światu pokazać, jacy wy jesteście szczęśliwi, a tak naprawdę w środku jesteście nieszczęśliwi. To jest masakra. I to jest dla mnie wstyd. Ale jeżeli coś wam w życiu nie wyszło, a próbujecie to odbudować, mało tego, opowiecie ludziom historię, jak było wcześniej, a jak jest teraz, to będziecie mieli szacunek wśród tych ludzi. I ci ludzie tego nie rozumieją, bo ja Ja straciłem naprawdę wiele. Straciłem w życiu praktycznie wszystko. Pewnie już nie raz Wam to mówiłem, ale kilka lat temu moja była zabrała mi dom, samochód, syna. Wyczyściła wszystkie konta, zostałem z niczym, naprawdę z niczym. I się tego nie wstydzę, rozumiecie? Nie wstydzę i każdemu to powiem. Bo mogłem stanąć na nogi, mogłem właśnie tak jak powiedziałem, mogłem mieć dzięki swojej determinacji, dzięki temu w środku, mogłem założyć nową rodzinę, mieć dom i normalne życie z powrotem, a nawet lepsze niż przedtem, bo cały czas w środku wierzyłem w to i nikogo nigdy nie okłamywałem, że jestem jakimś biznesmenem, jestem jakimś multimilionerem. Nikomu nigdy tego nie wkręcałem, słuchajcie. Ja po prostu mówiłem, jak jest. Mówiłem wszystkim, że po prostu zostałem zerem na firmowym pokoju w Holandii, bez niczego, a jednak dało się. I mam nadzieję, że to Was czegoś nauczy, bo wyjazdy za granicą, owszem, może troszeczkę spowodowały, że moja sytuacja pogorszyła się, ale w pewnym momencie się polepszyła, bo zawsze musi iść coś na dół, później żeby szło do góry. I tak naprawdę jestem szczęśliwy tu, gdzie teraz jestem i jestem szczęśliwy, że przeżyłem to, co przeżyłem, dzięki właśnie tym wyjazdom, dzięki nowym doświadczeniom, bo zobaczyłem, kto jest kim. I tak kończę ten dzisiejszy odcinek. Jak dotarłeś do końca, dotarłaś do końca, napisz coś. Trzymaj się, cześć. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw pod filmem łapkę w górę i napisz komentarz, co naprawdę Ci się tam bardzo podobało. A jeżeli w przyszłości zamierzasz jeszcze oglądać pełne wartościowe filmy na moim kanale, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Wystarczy, że też pod filmem naciśnięcie ten przycisk, czy na czerwono napisane subskrybuj, do tego dzwoneczek, dzięki czemu w pierwszej kolejności za każdym razem, co wrzucę nowy filmik, za każdym razem będzie YouTube Was informował o tym i będziecie mogli być na bieżąco z filmami, z informacjami, jakie Wam przekazuję, całkowicie, całkowicie za darmo. A jeżeli to Wam wszystko nie wystarczy, jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy, możecie tak samo wejść pod filmikiem, nacisnąć funkcję wesprzyj. Dzięki temu drobna suma będzie wchodzić na moje konto, a Wy będziecie mogli bezpośrednio ze mną wymieniać wszystkie informacje. Mam nadzieję, że spotkamy się na tym kanale jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć!